Watykan, najmniejsze państwo na świecie, pełne jest tajemnic skrywanych za murami, do których mają dostęp jedynie wybrani. Od tajemniczych archiwów po teorie spiskowe dotyczące nadprzyrodzonych artefaktów, każdy zakamarek tej duchowej metropolii kryje historie, które budzą grozę i fascynację. Niewyjaśnione zjawiska, ukryte komnaty oraz enigmatyczne symbole tworzą aurę niepokoju wokół instytucji, która od wieków wpływa na bieg historii. Chronowizor to tajemnicze urządzenie, które według twierdzeń ojca Pellegrino Ernettiego, włoskiego benedyktyna, pozwalało na oglądanie wydarzeń z przeszłości. Urządzenie, opisane jako coś na kształt telewizora, miało rzekomo działać na zasadzie odbierania i dekodowania promieni elektromagnetycznych oraz dźwiękowych fal, które miały pozostawać w przestrzeni po minionych wydarzeniach. Chronowizor miał umożliwiać nie tylko oglądanie historycznych scen, ale także nagrywanie ich w czasie rzeczywistym. Ernetti, który był również wykształconym fizykiem i muzykologiem, twierdził, że nad konstrukcją urządzenia pracował wraz z grupą dwunastu naukowców, w tym słynnych postaci, takich jak noblista Enrico Fermi i niemiecki inżynier rakietowy Wernher von Braun. Rzekomo za pomocą tego urządzenia udało się obserwować kluczowe momenty z historii, takie jak ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa, przemówienia Cycerona, a nawet przedstawienia rzymskiego poety Enniusza, które wcześniej były uważane za zaginione. Zgodnie z relacjami Ernettiego, chronowizor działał dzięki specjalnym antenom, które zbierały sygnały z przeszłości. Obrazy były następnie wyświetlane na ekranie, a urządzenie mogło być strojone na konkretną datę i miejsce w historii. Chociaż Ernetti wielokrotnie podkreślał, że chronowizor istniał naprawdę, nigdy nie przedstawił dowodów, które jednoznacznie potwierdziłyby istnienie tego urządzenia. Co więcej, fotografia Jezusa na krzyżu, którą Ernetti rzekomo zdobył za pomocą chronowizora, została później zdyskredytowana jako fałszerstwo, będące jedynie obrazem opartym na figurze z włoskiego kościoła. Choć większość ekspertów podchodzi do opowieści o chronowisorze z dużą dozą sceptycyzmu, urządzenie to nadal jest przedmiotem wielu teorii spiskowych. Zgodnie z niektórymi spekulacjami, Watykan ukrywa ten wynalazek z obawy, że jego możliwości mogłyby zagrozić stabilności światowego porządku, umożliwiając manipulację historią. Do dziś pozostaje on jednym z najbardziej kontrowersyjnych i tajemniczych elementów w mitologii związanej z Watykanem, a jego istnienie nie zostało ani potwierdzone, ani ostatecznie obalone. Morderstwo w Watykanie to wydarzenie, które rozegrało się czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, na długo zapadło w pamięć jako jedno z najbardziej tajemniczych morderstw w historii Kościoła katolickiego.
Tego dnia w apartamencie komendanta Gwardii Szwajcarskiej Aloisa Estermanna znaleziono ciało jego samego, jego żony Gladys Meza Romero oraz wicekaprala Gwardii Cedrica Tornaya. Oficjalna wersja Watykanu głosiła, że Tornay, zmagający się z frustracją z powodu odmowy awansu oraz odznaczenia za trzyletnią służbę, najpierw zastrzelił komendanta i jego żonę, a następnie popełnił samobójstwo. Jednak okoliczności tej zbrodni budzą liczne kontrowersje i pytania, na które Watykan niechętnie odpowiadał. Zbrodnia miała miejsce zaledwie kilka godzin po tym, jak Estermann został oficjalnie mianowany komendantem Gwardii Szwajcarskiej. Sam Tornay był młodym kapralem, który miał duże ambicje, ale czuł się lekceważony przez swoich przełożonych. Oficjalna wersja mówiła, że Tornay, zdeterminowany przez osobiste urazy i stres związany z nieprzyznaniem awansu, w akcie desperacji zabił Estermanna i jego żonę. Watykan szybko wydał oświadczenie, podkreślając, że zbrodnia była rezultatem afektu, a Tornay cierpiał na nowotwór mózgu, który mógł powodować nieprzewidywalne zmiany w jego zachowaniu. Zaraz po ogłoszeniu tej wersji pojawiły się jednak liczne wątpliwości. Jedną z nich był fakt, że miejsce zbrodni nie zostało odpowiednio zabezpieczone. Przez nie przewinęło się wiele osób, zanim śledczy rozpoczęli swoje badania. Co więcej, nie zebrano wystarczających dowodów, a sama dokumentacja dotycząca śledztwa została utajniona, co jeszcze bardziej podsycało spekulacje. Matka Tornaya, Muguette Bauda, nie uwierzyła w oficjalną wersję i przez lata walczyła o oczyszczenie imienia swojego syna. Twierdziła, że Tornay nie mógł popełnić tych morderstw i że padł ofiarą wewnętrznych rozgrywek politycznych w Watykanie. W tle tej tragedii pojawiły się również liczne teorie spiskowe. Jedna z najczęściej przywoływanych teorii mówiła o osobistych relacjach między Tornayem a Estermanem. Estermann, komendant gwardii, miał rzekomo utrzymywać relacje homoseksualne z młodym kapralem, co w konserwatywnych kręgach Watykanu mogło wywołać skandal. Tornay, rozgniewany z powodu zakończenia tej relacji, miał dokonać zbrodni w przypływie emocji. Inna teoria sugerowała, że Estermann znalazł się w centrum wewnętrznej walki o władzę w Gwardii Szwajcarskiej, a Tornay, chcąc chronić swoje interesy, został uwikłany w te rozgrywki, co ostatecznie doprowadziło do tragedii. W ciągu kolejnych lat pojawiały się kolejne teorie, które sugerowały różne motywy zbrodni, od osobistych do politycznych. Watykan jednak nigdy nie zgodził się na ponowne otwarcie śledztwa, co jeszcze bardziej podsycało spekulacje. Pergamin Templariuszy. To niezwykle ważny dokument, znany również jako Pergamin z Chinon, który odgrywa kluczową rolę w zrozumieniu upadku zakonu Templariuszy. Dokument ten został odnaleziony w dwa tysiące pierwszym roku w tajnym archiwum watykańskim przez włoską badaczkę Barbarę Frale, co wzbudziło ogromne zainteresowanie badaczy historii średniowiecza.
Pergamin zawiera szczegółowe zapisy przesłuchań przywódców zakonu, w tym wielkiego mistrza Jakuba de Molay, przeprowadzonych przez przedstawicieli papieża Klemensa piątego w sierpniu tysiąc trzysta ósmego roku w zamku Chinon we Francji. Na podstawie dokumentu ustalono, że papież Klemens piąty formalnie rozgrzeszył templariuszy z zarzutów herezji. Jakub de Molay oraz inni przywódcy zakonu zostali zmuszeni do przyznania się do różnych herezji i obrzędów, takich jak plucie na krzyż, co miało być częścią tajnych rytuałów inicjacyjnych. Jednak pergamin z Chinon wyjaśnia, że wielu z oskarżonych zeznawało pod presją i torturami, a spowiedzi były wymuszone. Kluczowym elementem jest fakt, że papież, po przeprowadzeniu przesłuchań i analizie zeznań, uznał ich za niewinnych herezji i przywrócił ich do łask Kościoła, co ostatecznie nie zmieniło ich tragicznego losu. Mimo rozgrzeszenia przez papieża, zakon templariuszy upadł, głównie z powodu działań francuskiego króla Filipa czwartego, który dążył do konfiskaty ich ogromnych majątków. Filip czwarty oskarżył zakon o herezję, sodomię i inne wykroczenia, co doprowadziło do aresztowania członków zakonu, a następnie do ich egzekucji. W efekcie tych działań zakon został rozwiązany w tysiąc trzysta dwunastym roku, a ich bogactwa przejęto. Odkrycie pergaminu było przełomem w badaniach nad historią templariuszy, ponieważ obaliło powszechne przekonanie o ich winie. Dokument pokazuje, że papiestwo miało ambicje ocalenia zakonu, jednak musiało ustąpić przed naciskami politycznymi i militarnymi ze strony króla Filipa czwartego. Ostatecznie pergamin z Chinon, liczący sześćdziesiąt metrów długości, stanowi jedno z najważniejszych źródeł do zrozumienia tragicznej historii templariuszy i ich procesu. Tajne archiwa Watykanu to jedno z najbardziej fascynujących i owianych tajemnicą miejsc na świecie, będące skarbnicą dokumentów dotyczących historii Kościoła katolickiego i innych wydarzeń światowych. Formalnie utworzone w tysiąc sześćset dwunastym roku przez papieża Pawła piątego, archiwa gromadzą dokumenty od wczesnych wieków chrześcijaństwa, w tym pisma papieskie, korespondencje dyplomatyczne, a także akta dotyczące spraw politycznych, społecznych i religijnych. Archiwa te mają ogromne znaczenie historyczne i są przedmiotem wielu spekulacji oraz teorii spiskowych. Dokumenty zgromadzone w tajnym archiwum obejmują ponad osiemdziesiąt pięć kilometrów półek, co czyni je jednym z największych zbiorów tego typu na świecie. Archiwum przechowuje zarówno starożytne manuskrypty, jak i nowożytne zapiski dotyczące ważnych wydarzeń. Wśród nich można znaleźć dokumenty dotyczące procesu Galileusza, procesu Templariuszy, jak również materiały związane z kluczowymi postaciami Kościoła i świata, takimi jak Henryk ósmy Tudor czy Maria Stuart.
Pojawiają się również teorie mówiące o przechowywanych tam zaginionych Ewangeliach oraz tajnych dokumentach dotyczących Jezusa Chrystusa i jego domniemanych potomków. Archiwa były przez wieki trudno dostępne dla publiczności, co budziło liczne spekulacje i podejrzenia o ukrywanie niewygodnych dla Kościoła informacji. Dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku papież Leon trzynasty otworzył archiwa dla wybranych naukowców, co pozwoliło na badania nad ich zawartością, choć dostęp do nich jest nadal ściśle kontrolowany. Naukowcy mogą wnioskować o wgląd do konkretnych dokumentów, jednak nie mają pełnej swobody poruszania się po archiwach. Dostęp mają jedynie do wybranych części, a badania mogą odbywać się wyłącznie w specjalnie wyznaczonych godzinach i miejscach. Tajne archiwa Watykanu były wielokrotnie przedmiotem kontrowersji. W trakcie wojen napoleońskich w tysiąc osiemset dziesiątym roku Napoleon zrabował tysiące skrzyń z dokumentami, próbując stworzyć centralne archiwum Europy. Część materiałów została zwrócona Watykanowi po tysiąc osiemset piętnastym roku, jednak znaczna liczba zaginęła bezpowrotnie. W dwudziestym wieku, aby lepiej chronić dokumenty, wybudowano nowoczesny, ognioodporny bunkier pod dziedzińcem Szyszki, który zapewnia optymalne warunki do przechowywania tych bezcennych zbiorów. Bunkier ten, dostępny wyłącznie dla pracowników, dodatkowo potęguje aurę tajemniczości otaczającą archiwa Watykanu. Choć archiwum przeszło w dwa tysiące dziewiętnastym roku oficjalną zmianę nazwy na Apostolskie Archiwum Watykańskie, co miało podkreślić jego ścisły związek z papieżem i Stolicą Apostolską, dla wielu nadal pozostaje ono jednym z najbardziej niedostępnych i kontrowersyjnych miejsc na świecie, które kryje nieujawnione dotąd tajemnice. Proces Galileusza. To określenie używane na opisanie jednego z najważniejszych momentów w historii konfliktu między nauką a religią. Ukazuje trudności, z jakimi Kościół musiał się zmierzyć, gdy stawał wobec nowych odkryć naukowych, podważających tradycyjne wierzenia. Galileusz Galilei, włoski astronom i fizyk, został osądzony przez Świętą Inkwizycję za popieranie teorii heliocentrycznej Mikołaja Kopernika. Jego proces w tysiąc sześćset trzydziestym trzecim roku stał się symbolem napięć między Kościołem katolickim a rozwijającą się nauką. Galileusz od młodości interesował się odkryciami Kopernika, które radykalnie zmieniały pogląd na wszechświat. W czasach, gdy obowiązywała teoria geocentryczna Ptolemeusza, według której Ziemia była centrum wszechświata, Galileusz popierał heliocentryzm, twierdząc, że to Słońce jest centrum, wokół którego krążą planety. Jego obserwacje astronomiczne, takie jak fazy Wenus i księżyce Jowisza, dostarczały dowodów na prawdziwość heliocentryzmu.
Kościół katolicki, widząc zagrożenie dla biblijnej kosmologii, skrytykował te poglądy. W tysiąc sześćset szesnastym roku heliocentryzm został uznany za herezję, a Galileuszowi zabroniono głoszenia tej teorii. Mimo to w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku opublikował Dialog o dwóch najważniejszych systemach świata, gdzie przedstawił argumenty za heliocentryzmem i geocentryzmem, ale jednoznacznie faworyzował teorię Kopernika. W wyniku tego dzieła Galileusz stanął przed sądem Świętej Inkwizycji. Twierdził, że traktuje heliocentryzm jedynie jako hipotezę, jednak pod presją Kościoła został zmuszony do odwołania swoich poglądów. W dniu dwudziestego drugiego czerwca tysiąc sześćset trzeciego roku skazano go na dożywotni areszt domowy. Choć nigdy nie został poddany torturom, proces odbywał się w atmosferze groźby. Według legendy po odwołaniu swoich poglądów miał szepnąć E pur si muove, a jednak się porusza. Choć brak dowodów na to, że te słowa rzeczywiście padły. Galileusz resztę życia spędził w areszcie domowym we Florencji, kontynuując badania naukowe. Jego odkrycia, takie jak prawa ruchu planet, stały się fundamentem współczesnej nauki. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku papież Jan Paweł drugi oficjalnie uznał, że Kościół popełnił błąd, co symbolicznie przyznało, że odkrycia naukowe mogą współistnieć z religią. Zaginione Ewangelie. To tajemniczy zbiór tekstów, które według wielu badaczy mogą rzucać nowe światło na wczesną historię chrześcijaństwa i postać Jezusa Chrystusa. Choć Nowy Testament, składający się z czterech oficjalnych Ewangelii, Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, jest fundamentem chrześcijaństwa. Istnieją spekulacje, że Kościół celowo wykluczył pewne pisma z oficjalnych kanonów, aby nie podważały tradycyjnych dogmatów. Te zaginione lub odrzucone Ewangelie, nazywane również apokryfami, miały rzekomo zawierać alternatywne wersje życia Jezusa oraz jego nauk. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych przykładów jest Ewangelia Judasza, odnaleziona w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, która przedstawia Judasza nie jako zdrajcę, ale jako lojalnego ucznia wykonującego wolę Jezusa. To radykalnie odmienne spojrzenie mogłoby zmienić tradycyjne rozumienie jego roli w chrześcijaństwie. Inne teksty, takie jak Ewangelia Marii Magdaleny, sugerują, że Maria Magdalena miała znacznie większe znaczenie w życiu Jezusa, co podważałoby hierarchiczny układ ról płciowych w Kościele. Według niektórych źródeł te i inne pisma mogły zostać ukryte przez Kościół, aby uniknąć kontrowersji i zagrożeń dla oficjalnej doktryny. Ważnym odkryciem, które potwierdziło istnienie alternatywnych tekstów, była biblioteka z Nag Hammadi, znaleziona w Egipcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Wśród tych dokumentów odnaleziono między innymi Ewangelię Tomasza, która przedstawia nauki Jezusa w formie sentencji, sugerując, że Jezus był nauczycielem mistycznej mądrości, a nie tylko mesjaszem religijnym. Wiele z tych pism, znanych jako pisma gnostyckie, było potępianych przez wczesny Kościół, ponieważ propagowały koncepcje duchowe, które kolidowały z ówczesnym nauczaniem. Niektóre teorie spiskowe wskazują, że tajne archiwa watykańskie mogą kryć wiele innych zaginionych Ewangelii. Zgodnie z tymi spekulacjami w archiwach mogą znajdować się pisma, które mogłyby całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegamy Jezusa i wczesne chrześcijaństwo. Jednym z przykładów takich teorii jest rzekoma korespondencja świętego Pawła z cesarzem Neronem, która miałaby zawierać informacje o życiu Jezusa po jego zmartwychwstaniu oraz o jego potomkach. Watykan oficjalnie nie potwierdził istnienia takich dokumentów. Jednak brak pełnego dostępu do archiwów sprawia, że spekulacje na temat zaginionych Ewangelii są wciąż żywe. Egzorcyzmy i demoniczne opętania. To temat, który od wieków wzbudza emocje w Kościele katolickim. W tradycji katolickiej egzorcyzmy mają swoje głębokie zakorzenienie, a ich praktyka została sformalizowana już w tysiąc sześćset czternastym roku. Współczesny rytuał, zaktualizowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, obejmuje skomplikowane modlitwy, błogosławieństwa oraz inwokacje, a także jest prowadzony jedynie przez wyświęconych kapłanów, którzy uzyskali specjalną zgodę od biskupa. Opętania i egzorcyzmy to w Kościele katolickim kwestie niezwykle poważne. Praktyka egzorcyzmów jest zakorzeniona w teologii chrześcijańskiej, która uznaje, że demony mogą opanować ludzkie ciało, co manifestuje się poprzez różnorodne symptomy. Od agresywnych zmian w zachowaniu po nadludzką siłę czy zdolności językowe, których osoba wcześniej nie posiadała. Przykłady te są często przywoływane w literaturze dotyczącej tego tematu, jak w przypadku opisów autorstwa Gabriele Amorth, wieloletniego egzorcysty Watykanu, który szczegółowo opisał swoje doświadczenia w walce z demonami. Jednym z kluczowych elementów każdego egzorcyzmu jest współpraca egzorcysty z lekarzami i psychologami. Każda osoba, która zgłasza objawy mogące sugerować opętanie, musi przejść szereg badań medycznych i psychologicznych, aby wykluczyć zaburzenia psychiczne, takie jak schizofrenia czy choroby neurologiczne, które mogą wywoływać podobne symptomy. Kościół uznaje, że przypadki prawdziwego opętania są rzadkie, a egzorcyzmy są zarezerwowane tylko dla sytuacji, w których inne duchowe środki, jak sakramenty i modlitwa, okazują się niewystarczające. Współczesne zjawisko egzorcyzmów nadal budzi kontrowersje. Kościół katolicki zachowuje ostrożność w ich stosowaniu, jednocześnie podkreślając, że są one duchową odpowiedzią na autentyczne zagrożenia demoniczne. Dla wielu osób stanowią one istotny element wsparcia duchowego w sytuacjach skrajnego nękania, które nie znajduje wyjaśnienia w medycynie konwencjonalnej.
Przepowiednia o końcu świata. To trzecia i najbardziej tajemnicza część objawienia Matki Boskiej z Fatimy, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Objawienie to zostało przekazane trójce portugalskich dzieci, Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi, i obejmowało trzy wizje, z których dwie zostały ujawnione w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Trzecia część, często określana jako trzecia tajemnica fatimska, została długo ukryta i oficjalnie ujawniona dopiero w dwutysięcznym roku. Według opisu trzecią tajemnicą jest wizja o apokaliptycznym charakterze, która przedstawia anioła z ognistym mieczem, grożącego zniszczeniem świata. Matka Boska w tej wizji powstrzymuje anioła przed zniszczeniem, a jego okrzyk pokuta, pokuta, pokuta wzywa ludzkość do nawrócenia i odpokutowania za grzechy. Centralnym elementem tej przepowiedni jest także obraz papieża w bieli, który prowadzi biskupów, kapłanów i wiernych przez zniszczone miasto, symbolizujące cierpienie Kościoła, zanim zostaje zabity u stóp krzyża. Kardynał Józef Ratzinger, późniejszy papież Benedykt szesnasty, w swoim komentarzu wyjaśnił, że wizja ta odnosi się do niebezpieczeństwa zniszczenia świata przez ludzkie działania, takich jak wojny czy broń nuklearna, oraz do wielkich cierpień, jakie miały spaść na Kościół w dwudziestym wieku, w tym prześladowania związane z totalitaryzmem i ateizmem. Ratzinger podkreślił jednak, że ta wizja nie jest zapowiedzią nieuchronnego końca świata, lecz wezwaniem do nawrócenia i zaproszeniem do działania na rzecz pokoju. Mimo że trzecia tajemnica została oficjalnie ujawniona, wielu ludzi wciąż wierzy, że Watykan nie ujawnił pełnego jej tekstu, szczególnie że przepowiednia mogłaby odnosić się do apostazji w Kościele lub kryzysów, które nadal trwają. Ta tajemnica fatimska pozostaje jednym z najważniejszych objawień maryjnych i wciąż inspiruje do rozważań na temat przyszłości ludzkości. Sekretne sale pod Bazyliką Świętego Piotra. To jedno z najbardziej tajemniczych miejsc w Watykanie, owiane mistyczną atmosferą i pełne historycznych zagadek. Te podziemne przestrzenie kryją w sobie nekropolię, czyli starożytny cmentarz, który sięga czasów Cesarstwa Rzymskiego. To miejsce, które przez wieki było ukryte przed światem, znajduje się około pięć metrów pod powierzchnią dzisiejszej bazyliki, a jego historia sięga pierwszego wieku naszej ery. Nekropolia została odkryta przypadkowo w latach czterdziestych dwudziestego wieku podczas prac mających na celu poszerzenie miejsca pochówku dla papieża Piusa jedenastego. Podczas wykopalisk odkryto wiele grobowców z czasów rzymskich, ozdobionych inskrypcjami, freskami i mozaikami, świadczących o zamożności osób, które tam spoczywały. Wśród tych grobowców znajdował się także mały kurhan, nad którym napisano greckie słowa Petros Eni, co oznacza Piotr tu spoczywa.
Watykan po przeprowadzeniu licznych badań ogłosił, że są to szczątki świętego Piotra, jednego z najbliższych uczniów Jezusa i pierwszego papieża Kościoła katolickiego. Podziemna nekropolia, w której znajdują się nie tylko chrześcijańskie, ale i pogańskie grobowce, jest swoistym labiryntem korytarzy. Spacerując wąskimi, słabo oświetlonymi przejściami, odwiedzający mogą zobaczyć niezwykle dobrze zachowane domy grobowe, przypominające małe mauzolea, ozdobione freskami i płaskorzeźbami. W jednym z najważniejszych punktów trasy znajduje się słynna Czerwona Ściana, na której wyryto liczne graffiti, będące śladami pielgrzymów, którzy czcili pamięć świętego Piotra. To miejsce ma wyjątkowe znaczenie nie tylko dla historii Kościoła, ale i dla archeologii, ponieważ pokazuje, jak różne kultury, rzymska i wczesnochrześcijańska, współistniały w tym samym czasie. Poziomy podziemnej nekropolii odzwierciedlają warstwy czasu, od czasów pogańskich aż po wczesne chrześcijaństwo. Przykładem jest tu kaplica poświęcona świętemu Piotrowi, która została wybudowana bezpośrednio nad jego domniemanym grobem. Cesarz Konstantyn Wielki, który w czwartym wieku przyjął chrześcijaństwo, zlecił wybudowanie bazyliki nad tym świętym miejscem, uznając je za ośrodek wiary chrześcijańskiej. Wstęp do podziemi jest mocno ograniczony. Codziennie zaledwie około dwieście pięćdziesiąt osób ma możliwość zobaczenia tego niesamowitego miejsca. Aby uzyskać zgodę na zwiedzanie, konieczne jest wcześniejsze zarezerwowanie biletów, a samo wejście odbywa się pod ścisłą kontrolą, aby nie zniszczyć cennych reliktów przeszłości. Atmosfera miejsca jest unikalna. Wilgotne, ciemne i wąskie korytarze wzbudzają uczucie obcowania z historią, która przetrwała niemal dwa tysiące lat.